Z cyklu bezglutenowo, ale zdrowo. Czy aby zjeść coś słodkiego, jesteśmy skazani na przetworzonego batona lub marketowe ciasto ze składem na dziesięć linijek? Pamiętajmy, że przy chorobach jelit przetworzona, prozapalna dieta jest niewskazana. Jako dietetyk kliniczny chorujący na celiakię jem kaszę gryczaną na słodko, która zawiera polskie superfoods, czyli kaszę gryczaną posiadającą białko, węglowodany złożone, błonnik, witaminy z grupy B, magnez, żelazo, cynk, miedź, jabłka zawierające pektyny, antyoksydanty i bogactwo witamin, cynamon, który reguluje poziom glukozy we krwi, działa przeciwzapalnie i przeciwgrzybicznie, miód, który działa antybakteryjnie oraz jest bogaty w antyoksydanty. Taki posiłek zapewni sytość, zaspokoi chęć na słodkie i dodatkowo odżywi nasz organizm. Po więcej bezglutenowych, ale również zdrowych przepisów oraz dawki wiedzy na temat chorób jelit zaobserwuj mój profil.